Cześć, oglądacie Tylko Newsy na kanale Tylko Kino. Przygotowaliśmy dla Was kolejną dawkę ciekawostek i informacji ze świata kina. A dzisiaj między innymi kto będzie walczył z kosmiczną galaretą oraz kto zagra w prequelu Harry'ego Pottera. Natalie Portman dostała główną rolę w filmie Jackie. Produkcja opowiadać ma o pierwszych czterech dniach Jackie Kennedy, zaraz po zabójstwie jej męża, Johna Kennedy'ego. Producentem filmu jest Darren Aronofsky. Ten duet ma za sobą już jeden bardzo udany projekt pod tytułem Czarny Łabędź. Czy i tym razem ich współpraca wypali? Przekonamy się w przyszłym roku. Fani gatunku na pewno kojarzą kultowy horror z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku pod tytułem Blob – Zabójca z kosmosu. Film doczeka się kolejnego remake'u, a w jednej z głównych ról zobaczymy samego Samuela L. Jacksona. Oryginał opowiadał o tajemniczym przypyszu z kosmosu w postaci różowej galarety, który zabijał mieszkańców małego miasteczka w Stanach. Czy jest to pomysł godny ponownej realizacji? Ciężko ocenić, ale skoro studio stać na Jacksona, to może coś z tego będzie. C B S zaprezentowało pierwszy zwiastun nowej produkcji pod tytułem Supergirl. Jej bohaterka stara się połączyć życie młodej dziewczyny z supermocami, którymi jest obdarowana. Jak dla mnie serial wygląda trochę zbyt młodzieżowo, ale ocencie sami oglądając zwiastun pod linkiem, który znajdziecie w opisie. Eddie Redmayne, oto kandydat do głównej roli w przygotowanym przez Warner Brothers Prequelu Harry'ego Pottera pod tytułem Fantastic Beasts and Where to Find Them. J K. Rowling potwierdziła jakiś czas temu, że scenariusz jest już gotowy, a projekt ma być trylogią rozgrywającą się siedemdziesiąt lat przed wydarzeniami znanymi z głównych filmów. Czy Eddie przyjmuje warunki studia? Jeszcze nie wiadomo. My jednak trzymamy kciuki. Z wyborów ról Liama Neesona żartowaliśmy już kilkukrotnie, ale Liam nie odpuszcza. Tym razem rozbije on siatkę terrorystyczną jako agent federalny. Film nosić ma tytuł A Willing Patriot, a o realizacji tego scenariusza mówi się w Hollywood od ponad dekady. Czy faktycznie jest nam potrzebny kolejny film z Neesonem zabijającym złych ludzi? Chyba nie, ale znając rynek, i tak się sprzeda. To już wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dajcie łapkę w górę i nie zapomnijcie subskrybować kanał, by zawsze być na bieżąco oraz oglądać inne nasze serie, jak Tylko Premiery oraz Ponki. Do zobaczenia!